Cześć, tu Franek. Dzisiaj będziemy sobie oczywiście otwierać trzeciego blistera, ale jeśli chodzi o tego Scandinavian Stara, to jest jakaś totalna masakra. To jest numer trzysta osiemdziesiąty siódmy, a tutaj cała kolekcja się kończy na trzysta siedemdziesiątym ósmym, a więc wychodzi na to, że po prostu trafiliśmy nordycką kartę w zwykłej saszetce. Taki po prostu błąd, a więc naprawdę super. Wystawiłem tutaj to Attacking Trio, bo sam nie wiem, jaki on jest rzadki i tak dalej, a więc... Ale położę go sobie tutaj, żeby było wiadomo. No niestety tamten autograf i to Double Trouble musiałem... Ym, no nie mogłem zaliczyć do tego, bo musi być tylko jedna najlepsza karta. A to będzie tak dodatkowo. No dobra, no i od, oczywiście od razu bierzemy sobie y, trzeci blister. Dowiedziałem się też, że tego lewego, to co był zupełnie inny od innych, od tych wszystkich limitów, to się okazało, że są trzy różne wersje limi-, limitowanej wersji lewego, a więc zobaczymy, czy na przykład się da w, tutaj w tej Biedronce trafić, w tych blistrach z Biedronki da się trafić. O, mamy y, napastnika z Polski, a więc może to będzie druga wersja, jakaś inna, no nie, niestety ta sama, a więc mamy powtórkę limita. O, a tu będzie kto? O, James Rodriguez. Zjeżdżamy już sobie na dół. No tego lewego to niestety powtórka, ale jakby ktoś miał na przykład y, jakąś inną wersję, to mógłbym się wymienić. P P, Ander Herrera, Key Player Schweinsteiger. Aha, tu mieliśmy kartę Dynamo, nie zauważyłem tego, bo są też podobne do bazówki. A jak one są rzadkie, te Dynamo? Dynamo jest raz na dwadzieścia trzy, o, to nawet rzadka karta. Yy, Sami Kaja, Juan Mata i Cillessen. Druga saszetka. Mamy tutaj yy, team logo F C Porto, Matija Nastasic, Ziyang, Felipe Pardo, Edu Dracena, Rodrigo Palacio. Trzecia saszetka.
Mamy Key Playera, Magnus Wolf Eikrem, Mario Fernandez, Neuer, Alessio Cerci, Gold Machine Wagner Love i International Star Coutinho. No i ostatnia saszetka. James Rodriguez, International Star. Co tu jeszcze mamy? O, Game Changer drugi, Hulk. To może wstawimy sobie tutaj. Fajna saszetka. No i tutaj już mamy same nowe. David Luiz, Marcelo Cirino, Olivier Deschacht, Gino Peruzzi. No i tak, najlepszą tu kartą raczej będzie ten Game Changer. Tak, no, na pewno Game Changer. Dobra, więc mamy od razu kolejną najlepszą kartę Game Changera Hulka, no ale cały czas <laughs> ten drugi będzie na prowadzeniu i raczej wątpię, żebyśmy trafili jakiegoś lepszego. No dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli podobają Wam się moje filmy, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!